Cześć, witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, że uzupełniam właśnie swoją kotłownię drewnem. Także to już chyba jest piąta taczka, z tego co pamiętam. Jak widać, buk, brzoza. Chyba tu gdzieś graba widziałem też. Także miks drzewa liściastego. A teraz przejdźmy sobie do mojej szopy drewutni. Tam zobaczycie jeszcze mój zapas. Stąd właśnie sobie biorę drewno. To tak przy garażu jest zadaszenie, to co kiedyś pokazywałem. Mam nadzieję, że to mi wystarczy na obecną zimę. To jest drewno już trzyletnie. A szopa z drewnem wygląda tak. Jest już załadowana do pełna. Nie tylko drewnem, ale wszystkim innym, co akurat się przyda schować pod dach na zimę. Także widać do góry dwa metry. Tutaj ten właz do piwnicy. Tutaj jeszcze zrobię tą półkę. No coś tak jak mówiłem. W każdym bądź razie tu jest dwie takie przyczepy ciągnikowe, nieduże. Tutaj są trzy. W sumie jest pięć, pięć tych przyczep. Drewno sezon ścięte w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w marcu. Także sezon już minął pełny. Teraz już niedługo w marcu minie drugi rok i w następnym roku będzie do spalania. Jest to w dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu pięciu nawet, można powiedzieć, buk. Ok, jeszcze pokażę Wam moją gałęziówkę z tego buka, bo do tej pory nie, nie opaliłem, ile jeszcze jej zostało. Tak jak Wam kiedyś pokazywałem, z tej gałęziówki było cztery rzędy. To są tak dwie palety do góry, tu może będzie widać, czyli sto sześćdziesiąt. A wysokości z tych czterech rzędów został mi jeden. No i tutaj kawałek drugiego, tak można powiedzieć, półtorej rzędu. A to wszystko, co tutaj leży, to jest wycinka jakichś owocowych drzewek. Takiego grubszego orzecha ściąłem, właśnie tu go widać.
Muszę go przeciąć na pile, bo nie dało się go rozrąbać. Reszta porąbane. Także to już do tej pory w październiku paliłem tą gałęziówką, a od listopada, od następnego palenia zaczynam już drewno grube. Ok, to by to tak wyglądało. No i złożenie drewna zakończone. Kolejne dziesięć taczek, tak jak ja tu przywożę, czyli na trzy palety, na długość dwa czterdzieści, metr dwadzieścia szeroko, na długość palety, no i osiemdziesiąt centymetrów wysoko, czyli dwa przecinek metra przestrzennego tego mojego układanego drewna na ten nowy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. No i zobaczymy, na ile to wystarczy. To sobie zaraz zaznaczę w kalendarzu, kiedy to przywiozłem. Dzisiaj już nie będę palił, bo bufor jest w tej chwili wygrzany. Wczoraj się paliło siedemdziesiąt sześć u góry, siedemdziesiąt pięć w środku i trzydzieści trzy prawie na dole. Więc dzisiaj nie ma potrzeby, jest w tej chwili osiem stopni na zewnątrz, także dosyć ciepło. Nie ma potrzeby rozpalania. Myślę, że pewnie jutro rozpalę. Zagrzeję go tak na kolejne dwa dni. No i chyba to by było na tyle. Także zobaczymy, na ile wystarczy mi to drewno. Jakie będą ogólnie temperatury w listopadzie. To tyle. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.